Powstanie marki Logitech. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu, w którym z przeszłości wyciągamy najciekawsze historie wielkich marek i ich jeszcze większych pomysłów. Dziś bierzemy na warsztat firmę, która odmieniła sposób, w jaki pracujemy, gramy i klikamy. Gotowi? To zabieramy się za historię marki Logitech, czyli jak szwajcarsko-amerykański pomysł zamienił się w cyfrowe imperium. Początek z widokiem na Alpy. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. W Szwajcarii, a konkretnie w małej miejscowości Apples, tak naprawdę, trzech przyjaciół, Daniel Borel, Pierluigi Zappacosta i Giacomo Marini, zakładają firmę pod nazwą Logitech. Nazwa pochodzi od francuskiego logi-, logiciel, czyli oprogramowanie, a końcówka tech miała podkreślić ich technologiczny profil. Ich cel? Tworzyć urządzenia, które będą interfejsem między człowiekiem a komputerem. A przypomnijmy, to początek lat osiemdziesiątych. Komputery osobiste dopiero wchodzą do domów i biur. Mysz komputerowa była wtedy ciekawostką, ale dla Logitech to miał być początek czegoś wielkiego. Mysz, która wyprzedziła swój czas. Pierwszym dużym produktem Logitech była mysz komputerowa, stworzona dla firmy Ricoh. Był to model, który działał na kulce. Klasyk, który wielu z nas pamięta z lat dziewięćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Logitech wypuszcza własną mysz na rynek masowy i robi to jako pierwsza firma na świecie. To był hit. Myszy były tanie, niezawodne i dostępne, a ponieważ system Windows właśnie pod-, zaczynał podbijać świat, nagle wszyscy zaczęli potrzebować myszy. I tak Logitech staje się synonimem peryferiów komputerowych. Myszka z logo Logitech to był must have każdego użytkownika peceta. Ze Szwajcarii do Doliny Krzemowej. Szybko okazało się, że Szwajcaria to za mało. Logitech przenosi część swojej działalności do Doliny Krzemowej, by być bliżej firm takich jak Apple, Microsoft i Hewlett Packard. To był strzał w dziesiątkę. Logitech zaczyna współpracować z gigantami, tworząc urządzenia na ich zamówienie, ale też rozwija własne linie produktów, myszy, klawiatury, trackballe. W latach dziewięćdziesiątych firma wchodzi na giełdę, najpierw w Szwajcarii, potem na Nasdaq i co ważne, nigdy nie porzuca szwajcarskiej jakości. Produkty Logitech są znane z trwałości i designu i tak jest do dziś. Logitech nie tylko myszka. Na przełomie wieków Logitech przestaje być tylko od myszy. Firma zaczyna inwestować w rozszerzanie portfolio. Powstają zestawy słuchawkowe, kamery internetowe, joysticki i kontrolery do gier, piloty do sprzętu audio-wideo i klawiatury multimedialne. Logitech zaczyna być obecny wszędzie tam, gdzie jest komputer, ale największy rozkwit miał dopiero nadejść.
Wielki boom. Era Zooma, graczy i youtuberów. W dwa tysiące dwudziestym roku, gdy świat zatrzymała pandemia, Logitech przyspieszył. Miliony ludzi przeniosło się do pracy zdalnej, nauki online i cyfrowej komunikacji. I kto dostarczał kamery, mikrofony, klawiatury i słuchawki? Logitech. Ich kamerki i kamerki internetowe, zwłaszcza model C dziewięćset dwadzieścia, stał się absolutnym bestsellerem. Również zestawy do wideokonferencji, mikrofony Blue, a nawet sprzęt do streamerów pod nazwą, pod marką Logitech G i Elgato. Wszystko to sprawiło, że marka była wszędzie. Logitech nie tylko zareagował na potrzebę chwili, on był na nią gotowy. Logitech G, czyli wkręcamy się w gaming. Nie można mówić o Logitech bez wspomnienia o graczach. Marka stworzyła całą submarkę Logitech G, dedykowaną profesjonalnym i amatorskim gamerom. Powstały tam klawiatury mechaniczne z podświetleniem R G B, myszy o ultraniskiej latencji, słuchawki z dźwiękiem przestrzennym i kierownice do symulatorów jazdy. Co więcej, Logitech sponsoruje drużyny e-sportowe, organizuje turnieje, współpracuje z graczami przy projektowaniu sprzętu. Marka gamingowa przestała być dodatkiem. To dziś strategiczny filar firmy. Od kabli do bezprzewodowej przyszłości. Logitech był też jednym z pionierów technologii bezprzewodowych. Już w latach dwutysięcznych wypuszczał myszki i klawiatury działające na podczerwień, a potem Bluetooth i własny protokół Uniflying. Dziś produkty Logitech są ergonomiczne, energooszczędne i gotowe na pracę z wieloma urządzeniami równocześnie. To nie są już tylko peryferia, to narzędzia pracy i tworzenia dla programistów, grafików, montażystów, youtuberów, nauczycieli i menedżerów. Marka z misją, technologia, która ma sens. W ostatnich latach Logitech mocno inwestuje w zrównoważony rozwój. Opakowania z recyklingu, części z plastiku pochodzącego z odzysku, offset emisji C O dwa, a nawet design sprzętu z myślą o osobach niepełnosprawnych. To wszystko sprawia, że Logitech to nie tylko technologia, ale też odpowiedzialność. Dla nich przyszłość to nie tylko wydajność, ale też dobro użytkownika i planety. Logitech to marka, która zaczęła od myszy w Alpach, a dziś jest wszędzie tam, gdzie łączysz się ze światem. W domu, w pracy, w grze, w szkole. Zbudowana na jakości, rozwijana przez innowacje i wzmocniona przez zaufanie milionów użytkowników. To dowód na to, że nawet z małego kliknięcia może powstać wielki sukces. Dzięki, że byliście z nami w tej cyfrowej podróży. Jeśli się podobało, zostawcie suba, podzielcie się odcinkiem i spójrzcie na swoją myszkę. Może i ona ma gdzieś logo Logitech.